O, jaka mapa fajna.
No, to jak możemy, to lecimy. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Coolphone, razem ze mną jest Bocianotorek. <laughs>
Elo, kle, kle, dupa.
Tak. <laughs> I tym razem to ja wygrywam. Tak jak w tamtym wygrywałem, tak i w tym wygrywam. Wy sobie chyba jaja robicie!
<laughs> Ojojoj. Ja chyba to grałem już, a nie, nie grałem.
Widziałeś zamiast meta?
30, <laughs> ale jakie łapki w dół, zobacz sobie. To gdzie jest meta? On jest w powietrzu. No to pog jump.
Tak!
Pog jumpy, widzowie. Ty nie gadaj, nie gadaj, że wjechałem.
Co?
<laughs> Jaki fart.
Ale jak ty zrobiłeś to z czasem 17 sekund aż?
Jaki to był fart. Znaczy ja się tam na górce zatrzymałem, wiesz, na chwilę, wiesz, dlatego.
<laughs> Co za gość! Ile ci już obserwuję?
Zero.
Co ty gadasz? Jako jedyny przyjechałeś i ci nie obserwują?
O. Dwa razy przejechałem, tylko tym razy gorzej. A nie, spadłem, lol. Nie trafiłem w metę.
Jak to kurde przejechać?
O, tak, tak, byczku? Aha, spadłem znowu. Trzeci raz na metę się wywaliłem.
To można zrobić w 7 sekund, nie?
Wiesz, ja wolę w 17 <laughs> przyjechać na początek.
No tak.
Kurde, prawie 11 sekund miałem, ale znowu się wywaliłem.
Masakra jakaś. To jest masakra. Nikt tego jeszcze nie dojechał poza tobą, czaisz to?
Jest, jest, 14 sekund poprawiłem.
Co?
Co tu się dzieje? Co tu się stało?
Ty sobie chyba jaja robisz!
Ja nie wiem, co jest grane. Czemu nikt nie przyjechał poza mną?
Nie wiem!
Może nie wiedzą, gdzie mapa, meta znaczy się. Nie, no pewnie wiedzą. Bez sensu by było, jakby nie wiedzieli.
No.
Powiem ci, dziwna sytuacja, nie?
Bardzo!
No przegońcie mnie już, halo, halo, ktokolwiek. Zobaczysz, na koniec czasu mnie przegoni. O, właśnie, to chciałem powiedzieć. A nie. Aha, przegonił mnie, 12 sekund.
O, Tito, Tito, Tito. Ja tylko...
Tito.
Ten nick Tito mnie prześladuje.
Ej, podoba mi się ta mapa, bo tu trzeba mieć farta trochę też.
Znaczy się... Podejrzewam, że na krótszy czas to jest inna opcja tego przejeżdżania, nie?
Nie wiem, jakoś bokiem albo tyłem.
<clears throat> Tak jakby od dołu tego łuku, nie? Ale to...
<laughs> Nie wiem, ja cały czas próbuję to, bym jakoś tak...
Stój, kurwa, kurwa, stój! No nie! Uderzyłem w dach mety!
40 sekund jeszcze zostało, halo, ktokolwiek. A nie tylko 3 osoby.
To ty drugi jesteś, czaisz to?
Proszę nie zatrzymaj się na mecie. I przeleciałem przez metę, miałbym 11 sekund.
<laughs> Będziesz drugi. No bez jaj.
<laughs> Jakbym był pierwszy, to w sumie lepiej by było, ale dobra, mogę być drugi. <laughs> Mi tam pasuje.
Hamuj! Minąłem metę. <clears throat> Ja pierdziu, co za chore gunwo.
Kurde, 11 sekund znowu, ale wywaliłem się.
Jak tam trafić? O, trzeci jesteś.
O, koniec czasu. Dobra, trzecie miejsce, no nie najgorzej.
Ja pierdziu. <laughs>
Ej, to było śmieszne, naprawdę, to było dziwne.
A czemu ty punktów nie dostałeś?
No właśnie nie wiem, nikt nie dostał. Może za mało osób przyjechało do tego.
Lol. Może. No pięknie, na podium jesteś, no. <laughs>
No nieźle, nieźle.
No powiem ci, to zhakowałeś tę mapę pięknie teraz.
Ale ja to przyjechałem tak totalnie przez przypadek, nie? Za pierwszym razem przez przypadek, za drugim razem trochę poprawiłem, bo lepiej wylądowałem.
No tak.
O, jechałem już tą mapę.
Ja też.
Mam 11 sekund i...
Co?
A, to ja już wiem, co to za mapa, to jest chyba... Nie, chyba razem jechaliśmy na...
Możliwe.
Z Bloczem chyba jeszcze wtedy. Ja ją pamiętam, dosłownie ją pamiętam.
O, poprawiłem swój czas. Miałem 12 sekund, a teraz poprawiłem na 11,600.
A ja nie. O, jesteś pierwszy.
O?
To jest ta mapa, co się nie opłacało tą rampą na początku <laughs> wyskakiwać.
Tak. Znaczy tutaj można jeszcze shortnąć to fajnie. Bo tutaj widzę mają po 10 sekund. Można to fajnie shortnąć skacząc w prawo, mi się wydaje. Ale mogę się mylić. <clears throat> Bo tą rampą po prostu w prawo tak jakby skoczyć, nie?
No nie wiem, no ja chyba... Muszę jakoś to... Nie wiem, no.
O, lepiej.
No i zrobiłem gorszy czas jak pierwszym razem. Co?
Co jest? 9. miejsce. A, to jest szóste, no to nie ma się czym <laughs> chwalić. Ale pobiłem PB przynajmniej.
No. Ja właśnie też jeden przejazd pobiłem PB i dalej nie mogę tego pobić.
Co ja zrobiłem? Co tu się stało?
Oj, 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 za szeroko. <clears throat> Zastanawiam się jeszcze nad tym shortem tu w prawo spróbuję, ale... Kurde, to by było realne. I to spróbuję tak oszukać trochę system.
Jak ci się uda, to powiedz, jak to zrobiłeś, to ja wtedy odgapię.
Znaczy się wiesz, ja chcę tu po prostu skoczyć w prawo, tak jakby, nie? Nie przejeżdżać między rampami na lewo, tylko skoczyć to w prawo. I zobaczymy, co mi to z tego wyjdzie. A nie, jest aż sekundę gorzej, to się nie opłaca. <clears throat> Czyli nie oszukam systemu. Czyli muszę teraz to po prostu bardzo ładnie przejechać i poprawić ten czas jeszcze.
Jest, 8. miejsce, ale poprawiłem.
Nie może być gorzej. Co? Ty mnie objechałeś znowuż?
O kurde, jaki bym miał czas teraz fajny. No, tak przypadkiem <laughs> znowu. Nie planowałem zrobić tego ładnego czasu, a wyszedł ładny.
To zacznij planować, bo to ja planuję, to się nie wychodzi. <laughs>
<laughs> Dobra, teraz planuję bardzo ładny czas zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie. Widzisz, jak planuję, to faktycznie nie wychodzi.
No. Ej, czekaj, bo ja teraz nie wiem, jak ja zrobiłem ten czas, kurde. Bo ja tego niciul dla mnie teraz nie mogę ogarnąć, nie?
Co to za mapa? Co to za mapa? O, poprawiłem znowu. Lekko, ale poprawiłem.
A ja nie mogę tego poprawić i nie wiem dlaczego. To mi się, że pierwszym razem przejechałem tak byle jak.
A, i zahaczyłem o krawędź. A, to był
Teraz tego nie mogę poprawić za cholerę. Wytychy!
20 sekund, czy... Tak, jeszcze jeden przejazd będzie.
Kurde, no i elo, już nie dam rady.
<laughs> Jeszcze nie trafiłem na metę. No ja pierdziu! Nie wiem, jak to przejechałem pierwszym razem. Nie mam totalnie bladego pojęcia.
Proszę. Jest! Nie, nie dojechałem! Jakie gówno. Na czwarte miejsce jechałem.
Co ty gadasz?
I mi się czas skończył, nie zdążyłem do mety dolecieć.
Co ty w ogóle odpierdzielasz dzisiaj?
Ja. Czemu ta gra mnie tak nie lubi, no? Znaczy się lubi bardziej, bo w sumie... <laughs>
Co ty dzisiaj w ogóle odpierdzielasz?
Kurde, ale...
Jakie ty czasy dzisiaj kręcisz?
Znaczy się tego czwartego nie wykręciłem, bo mi brakło dosłownie sekundy.
No ale... Mimo wszystko.
Jak to powiedział ten Kamerun, jak graliśmy w CS-a, po prostu jestem odpalony dzisiaj.
Mhm. Odpalony jesteś. O, pudding.
O, pudding. Prawie wpadłem do mety.
Spoko, i tak są dwa checkpointy.
O, faktycznie zobaczę. A. Dobra, przyjadę, będę przejechać.
Pociul te napisy są.
Po co ten pudding na środku ekranu dają?
Nie wiem właśnie, tylko żeby ludzi wkurzać.
Może ja chcę bez puddingu jechać.
No.
Nie doskoczyłem.
Dobra, przeleciałem, jest dobrze, jadę dalej. Byle jak, ale jadę. Ej, gdzie tu jest drugi checkpoint? Halo! O co tu chodzi?
Drugi checkpoint jest dalej i tam jest meta jeszcze. Nie wiem, gdzie, nie wiem, ten.
Trzeba tam jak na metę skoczyć, czy jak?
Tam jest meta i za tą metą jest jeszcze checkpoint i kolejna meta.
Aha.
O, ładnie mi siadło teraz.
Rozumiem.
O, jednak nie, o, jednak tak, o, jednak nie. Ten pudding mnie rozprasza.
<laughs> No, jest wkurzający. Czekaj, bo ja wystartować teraz nie umiem przez ten pudding.
O, <laughs> nie przejechałem tego, ale fajnie.
Coś tutaj ściemniasz.
No nie, nie, zobaczysz sobie, jak tam przejedziesz dalej. Kurde, nie mogę na rampę wskoczyć. Wszystko by mi się udało, jakby nie ten pudding.
Jak tam przeskoczyć jeszcze tą...
Jakie tam trzeba mieć prędkości, żeby tam przeskoczyć?
Nie wiem, mi się jeszcze nie udało, bo zrąbałem, bo się wywróciłem.
Co trzeba mieć konkretnego speeda?
Ja mam teraz problem z pierwszą rampą, tak trochę.
To swoją drogą. Ale to trzeba tą pierwszą jakoś tak też przeskoczyć, żeby mieć dobrą prędkość. I... O, na przykład tak. I nie doleciałem do drugiej. Ja pierdziu, jak?
No nie wjechałem na rampę, <laughs> nie wierzę w to.
Nasze wrażenie to jest jakiś posrany full speed, wiesz? Mimo wszystko. I tutaj nie możesz ani trochę z czasu stracić, bo wtedy dupa.
Jak tam ludzie idzie? A.
<clears throat> To bez sensu. Jak już się robi mapę full speed, to tak, że faktycznie full speedem jesteś w stanie dobry czas osiągnąć, a nie tak, że jak nie zrobisz full speeda, to nie przejedziesz. No to jest chore.
No właśnie, to jest w sumie racja.
Bo tam troszkę przytrzesz tylko po tym pierwszym przeskoku i zapomnisz, że ty dolecisz do tych met tam, no to się nie da, nie? To jest impossible. <clears throat> A kto tutaj w ogóle zrobił czas 13 sekund na tych topkach, a co tu też mają 13. Jest chore, jest nierealne. Mitorek się wyciszył. Dlaczego? No nic, przecież tutaj mi Mitorek nie objechał, bo nie dojechał. Ha! Co za chore mapy. W ogóle ten na trzecim miejscu, co jest z Afryki, te martwe mięso, jest 58 w Afryce. Pewnie na 60 osób jeżdżących.
Dobra, wybluzgałem na mapę, mogę się już uciszyć. <laughs>
<laughs>
Ta jest podobna, też taka nie do przejechania, czy? Bo nawet nie zwróciłem uwagi nawet na nią.
No nie wiem. Tak się jej też jakoś mocno nie przyjrzałem.
O, ta jest fajna.
Gdzie tu jest meta? Gdzie tu jest meta? Bo jadę przed siebie!
Czemu mi tu pisało, że brake hard?
O, meta jest po prawej na dole, dobra. Co? Jak nie przyjechał?
Na dole!
A, bo dwa checkpointa, ja tylko jednego zaliczyłem. Ej, dziwna mapa.
Dobra, to gdzie jest drugi checkpoint w takim razie?
Dziwna mapa. Dobra, już ogarniam troszeczkę, to spróbuję przyjechać.
Coś mi tu śmierdzi.
No właśnie...
O, przejechałem jako trzeci.
Dziwna jest ta mapa trochę, taka.
<clears throat> No, przejechałem jako trzeci z czasem 33 sekund, a tutaj robią po 20 parę. Lokalsy.
Dobra. Skupienie. No i zrąbałem. Uff, czwarte miejsce. A nie.
No, już piąte.
Wyprzedziłem się, ale ty wyprzedziłeś mnie, więc...
No. Ale to dalej nie jest zadowalający mnie czas.
Dobra, może to się poprawi jeszcze.
To gdzieś można mocno poprawić, tylko nie wiem gdzie. <clears throat> To gdzieś jest jakiś dobry short musi być. Skoro tutaj ludzie robią po 25 sekund, to jest niemożliwe, żeby się na tej całej mapie tak tyle dało aż skrócić. Ha.
O, lekko poprawiłem, ale tak dosłownie lekko i...
Ha.
Takie pierdnięcie.
A ja myślę, że tutaj można shortnąć to jeszcze jakoś sprytnie.
Ja mam pomysł jeden taki mały. Muszę to przetestować. A nie, to jest bez sensu. Chciałem do tej dziurki wjechać tam, co tam się... A tam się wyskakuje przez start przez nią, więc... To <laughs> było bez sensu.
W ten sposób nie liczyłem, że jeszcze na checkpoincie jak się zawrócę, to wtedy wiesz, ale... <clears throat> Jak to jest zrobić tak dobry czas?
Ej, robiłem 23 sekundy, byłem przed tym drugim czy trzecim, drugim checkpoincie i uderzyłem w checkpoint.
Kurde, no nie wiem, no.
Też już nie wiem, aby tu jeszcze to można było sprytnie skrócić, nie? No chyba, że ktoś to faktycznie tak to kurde idealnie przejechał, że zrobił dzięki temu 25 sekund, nie? Ale to... No nie sądzę.
Uderzyłem, dobra, to nie masz sensu. 25 sekund, no raczej już...
Dobra, teraz przejechałem tak całkiem fajnie. Całkiem fajnie zaskoczyłem teraz. Serio? Przypieprzyłem w górę checkpointa.
O, ja też tak zrobiłem.
No poprawiałem o sekundę, nie?
<laughs> Ja chyba jechałem wtedy na czwarty albo piąty chyba czas, nie wiem.
Mhm. No to ja jechałem na trzeci, tylko przypieprzyłem w górę checkpointa. No nie mam...
No i tak wygrałeś, bo koniec czasu.
Chociaż raz. Nie mam totalnie pojęcia, jak to można było jeszcze lepiej skrócić, no ale... Ale nic, dzięki serdecznie za obejrzenie, widzowie, i tobie, Mitorku, za jeżdżenie i na razie trzymajcie się ciepło i pa pa.
Kle, kle.